Ale ci kupił zajebisty odjazdowy autobus.
Umówiłam się z Łukaszem od B M W, tego srebrnego stuningowanego. Widziałaś go, bo każdy go widzi, bo jest naprawdę wyjebany.
I co?
W Organzie, paliliśmy razem szlugi. Marlboro czerwono on pali. No wiadomo w sumie, że taki koleś nie będzie palił innych, tylko Marlboro. Nie, bo ja już się paliłam kiedyś wcześniej, co nie? I odwiózł mnie. Wszyscy widzieli, jak wysiadałam z jego samochodu. Mieli miny niezłe dość, nie powiem.
A ja mam magiczny pojazd na... Chodź, cię przewiozę.
Kupisz mi kozę, a to zrobię ci cycy.
Ożeż kurwa, ja pierdolę, bo nie wierzę. Czegoś takiego to jak żyję w życiu nie widziałam. Dość jest ekstrawagancki, tak myślę. Tylko nie będziesz es em es-a, to antyk!
Pokaż, co ci kupił.
Ja pierdolę, sekseru zrobiłam, co nie?
Może, pój mi to.
Patrzcie na chłopaków. Tylko dyskretnie, ale zajebiści.
Dlaczegóż miałbym w pięknej, młodej duszy, czystej jak śnieżek, co świeżo przypruszy,
Jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci loda.
Tylko nie dzwoń do mnie, bo stary się podkurwia, jak rozmawiam telefonem, bo się zamiast uczyć to gadam. W dupie go mam, ale nie chcę znowu zadymy na chacie.
Ustępując śmiele, ile ci ufam, jak zwierzyłem wiele. Jeśli opuścisz w tej smutnej potrzebie, ja w świecie nie mam nikogo. Prócz ciebie. W tobie jedyna opieka, obrona. Tak mnie znienacka i tak pod...